Dzień dobry, przede mną siedzi Maciej Olejniczak. Najczęściej jesteś w sytuacjach za kamerami, dzisiaj jest przed. Jak się czujesz <laughs> w związku z tym faktem?
Wiesz, przez to, że wszyscy dookoła za kamerami to swoi ludzie, to spokojnie, luźno.
Kojarzysz mi się... A, tak, przepraszam.
Ale mam na co dzień bycie po drugiej stronie kamery generuje u mnie dużo stresu na pewno. Wystąpienia publiczne, wszelkiego rodzaju rzeczy, gdzie znajduję się w centrum uwagi w danym momencie, sprawiają, że troszeczkę tego stresu się pojawia.
Ale dzisiaj jest luz.
Tak.
Fajnie. Dobra. Jak sobie o tobie myślałam, przygotowując się do naszej rozmowy, to widziałam człowieka w drodze, bo robisz wiele, wiele rzeczy. Zajmujesz się produkcją, produkujesz filmy, stoisz za kamerą, reżyserujesz i prowadzisz biznes. I to wszystko, jakby te przestrzenie wszystkie, żeby połączyć, wymagają dużej ilości przemieszczania się i ruchu, głównie w samochodzie.
Okej. Czy człowiek w drodze to jest człowiek, który się przemieszcza? To nie jest człowiek, który jest w procesie przejścia jakiegoś zmiany swojego mindsetu. To na tej zasadzie.
Tak, to też jest taki człowiek, to prawda.
Okej.
No. Tak, tak, to prawda.
Nie, bo ja właśnie tak,
Że ruch się dzieje też w środku.
wysyłając, jak wysłałeś mi brief, ja odczułem, że chodzi o to, że ja jestem w drodze jakiejś po prostu, że jestem gdzieś duchowo się, szukam czegoś, gdzieś przemieszczam, szukam jakichś ścieżek. Nie pomyślałem w ogóle o tym, co powiedziałeś teraz, dlatego zupełnie inaczej też teraz widzisz.
Aha. Aha, okej. Bo ja to połączyłam w ogóle, wiesz, że sobie tak wyobraziłam, bo jakby znam ten stan, bo też sobie na przykład tak układam rok, żeby mieć około jeden kwartał właśnie w taki sposób, jak ty żyjesz, żeby mieć dużo, dużo wyjazdów, dużo ruchu, bo mi to robi życie i ja sobie też dużo przekminiam i to są, wiesz, świty, zmierzchy i to jest niezliczona ich ilość i wiesz, mi dużo robi na przykład zapachy, mi dużo robią podczas podróży.
No.
I takie pytanie do mnie przyszło, wiesz, jak sobie o tobie pomyślałam, że wiesz, jak tyle się dzieje w życiu, to jak zrobić, żeby tego życia nie minąć?
<laughs> Wiesz, wydaje mi się, że to, że cały czas się przemieszczam i robię coś, to jest moje życie. Nie uważam, żebym też życie mijał poprzez to, że wykonuję to na co dzień. To jest część mojego życia, z której ciężko byłoby mi w ogóle zrezygnować.
Mhm.
I ta droga to jest moje życie. Nie? Także,
A co się dzieje podczas tych jazd? Procesujesz? Bo pewnie wiadomo, wydarzenia z pracy tak, ale czy procesujesz też to, w którym tym miejscu jesteś w danym etapie życia, nie?
ale mówisz o samej drodze, w sensie jak jadę samochodem na przykład, przemieszczam się z miejsca A do miejsca B, jestem
Dobra, a jak zrozumiałeś pytanie? To może w ten sposób.
tak? W ten sposób?
Nie, tak jak wyczułeś.
Okej.
Bo ja myślałam tak, ja myślałam o samochodzie, nie? Że dla mnie ten motyw fury.
Okej, no już w takim razie się odnoszę.
Różnie. Czasami nie myślę o niczym. To jest takie zmęczenie całkowite, gdzie mamy zdjęcia przez 3 dni i jedyne, o czym myślę, to o niczym. Dosłownie po prostu patrzę na tą drogę, na te pasy, które mijam i jestem odcięty od świata, nie?
No.
A często ten świat, ten czas w samochodzie poświęcam na to, żeby zadzwonić do jakichś bliskich, nadrobić jakieś tam rzeczy, które mi mogły uciec, porozmawiać z kimś, co jeszcze, albo na rozkminki właśnie, tam dużo rzeczy gdzieś powstaje.
A co ostatnio rozkminiałeś?
Ostatnio przez 2 tygodnie byłem przykuty do łóżka, <laughs> bo byłem chory i tam dużo rozkminiałem <laughs> o życiu. <laughs> Ale jeśli chodzi o furę, wiesz, dużo rzeczy związane z robotą gdzieś.
A czym jest tymczasowość? Masz taką definicję tymczasowości?
Tymczasowość?
No.
Coś na jakiś nieokreślony czas, a może i na zawsze. <laughs> Często tak jest.
To jest w ogóle też ciekawe, bo widzisz, ja bardzo wierzę w proces projektów, bo ja sobie tak, wiesz, zauważyłam przy pracy z projektami takimi z serducha, że one wybierają ludzi, nie? Którzy jakby tworzą ekipę, ale też zaczęły mi podpowiadać jakby hasła, wiesz? I to w tym projekcie, przy otwartej formie, która będzie bardzo połączona wizualnie z tekstem i z cytatami chociażby waszych wypowiedzi i na przykład, no i tak, i do ciebie właśnie przyszła mi tymczasowość. Wcześniej miałam adaptację, ale teraz podczas naszej rozmowy pomyślałam sobie, że ta tymczasowość jest dla mnie turbo ciekawa, jakby jak ty się w ogóle odnosisz do takiej definicji, nie? No bo to jest, bo pracujemy z czasem w filmie, nie? To jest moment, chwila, to jest tu super turbo ważne, żeby uchwycić te najważniejsze elementy w chwili, ale jednocześnie jakby dryfujemy, nie? Jakby ta tymczasowość jest mega obecna.
Czyli mówisz o takim byciu troszeczkę tu i teraz, w tej tymczasowości.
Wiesz co, jakby teraz szyję trochę, nie? Jakby mówię tobie, opowiadam tobie o tym, co mi się kojarzy z tym, nie? A jakby jestem ciekawa, jak ty...
Znaczy pierwsze skojarzenie z tym słowem to jest takie coś na chwilę, coś przejściowego, ale można to właśnie traktować też, często ta tymczasowość to jest, zostaje już na zawsze.
No.
Często kupujemy coś na chwilę, że to jest, ja na przykład przy remontach, wiesz, wieszasz gdzieś lampę i mówisz, że to jest tymczasowa lampa, a ona zostaje już z tobą przez 30 lat i to jest też tymczasowość.
No.
<laughs> Więc wszystko jest względne, nie? Jest to no, jak czas, jest względny. No.
A czym dla ciebie jest szczęście?
Czym jest dla mnie szczęście?
Szczęście jest bardzo ogólne, znaczy słowo szczęście jest bardzo takim szerokim w sumie, jest szerokie spektrum szczęścia, wydaje mi się, jest takie szczęście hormonalne, które możesz sobie osiągnąć poprzez <laughs> no, poprzez...
Pełne, no.
A czemu twoje zdziwienie?
<laughs> Nie spodziewałam się takiej odpowiedzi.
<laughs>
<laughs> Ale mów dalej, kontynuuj, no, no.
No, że może być po prostu szczęście jakieś hormonalne, które
Mhm.
dopaminowe, które wiesz, możesz sobie zapotrzebowanie na to jest na przykład, odnajdujesz w czekoladzie na przykład.
Mhm. Okej.
I drugą formą szczęścia, drugim znaczeniem słowa szczęście jest takie duchowe szczęście, które masz w sobie, które gdzieś musisz wykształtować w pracy z sobą i tak to definiuję.
No. A jak tego poszukać?
Ja staram się, dla mnie bycie szczęśliwym jest bardzo czymś kluczowym w życiu. Staram się czerpać gdzieś szczęście z różnych sytuacji dnia codziennego i szczęście czasami możesz być smutna, ale możesz być szczęśliwa jednocześnie.
Mhm.
Przynajmniej ja tak uważam. I warto pielęgnować po prostu siebie, żeby mieć w sobie cały czas te szczęście.
Ja myślę, że też to są wybory i takie bardziej intuicyjne, nie? Że to, co czujesz w serduchu, to jest taki kompas, który jest warty do rozważania, jak startujesz, nie? Do tego wyścigu <laughs> o szczęście, no.
Tak.
A co przyniosłeś?
Co przyniosłem? Przyniosłem piłkę do kosza. I dlaczego przynosi mi szczęście? Są momenty jakiegoś napięcia właśnie, przemęczenia, czy chwili, gdzie potrzebuję jakiegoś relaksu.
No.
Idę na boisko, rzucam do kosza, gram, jestem sam ze sobą, czasami puszczam muzykę, czasami nie. I to jest dla mnie, nie myślę o niczym innym, jestem skupiony tylko na piłce, na koszu i zapominam o wszystkim dookoła. I wtedy no, czuję takie szczęście.
Ale wiem, że coś jeszcze jest poza piłką.
Tak.
I to będzie portfel? Coś w portfelu?
Znaczy, tak, znaczy, no bo na początku myślałem, Agata mówiła, żebyśmy przynieśli jakieś tam rzeczy ze sobą, które kojarzą się ze szczęściem.
<laughs>
Ja w portfelu zawsze noszę zdjęcia tutaj mojej rodziny. I to jest właśnie szczęście dla mnie, to jest rodzina właśnie.
Dobra, będę pokazywać do kamery.
No.
No i opowiedz, opowiedz, opowiedz.
To jest moja mama 30 lat temu, w moim wieku, i mój brat.
Aha. Aha.
Czyli no moje szczęście, moja rodzina gdzieś taka ostoja spokoju, która zawsze jest gdzieś przy mnie, dlatego też chciałem ci to powiedzieć.
To jest fajne, bo na przykład Karol, to mnie zaskoczył, Tereszczyński, który został opatem, przyniósł obrączkę. To też mnie totalnie zaskoczyło.
Okej, jako syn. Mhm.
A Mariola Olejniczak przyniosła zdjęcie z tatą, jak wiesz, była takim małym bobasem. Więc chyba mamy wartościowych <laughs> gości i gościnie.
Ludzi. <laughs>
Tak, no. Tak. Okej, to już jest done.
Tak, to są tylko te rzeczy.
Dobra. Mhm.
Chciałem też przynieść swoje zdjęcia. <laughs> Z tego względu, że uważam, że szczęście budujesz w sobie i to jest w sumie kluczowe, że
A możesz opowiedzieć o tym? Jak to czujesz, jak to widzisz?
to jest jakieś precyzowanie myśli, osiągnięcie jakiegoś spokoju. Ja jestem zwolennikiem, wyznawcą wybiórczym, można powiedzieć, filozofii stoickiej, która właśnie mówi o szczęściu w ten sposób, że warto czerpać właśnie szczęście z tego, co się dzieje tu i teraz. Po prostu życie, mówi o życiu tu i teraz. Mówi też o tym, żeby nie ekscytować się jakimiś sukcesami, nie przejmować się też zbytnio porażkami, bo to było. Tylko po prostu żyć tu i teraz i staram się tego czerpać.
Jak czujesz dzisiejsze czasy? One są, jakie one są w ogóle do życia takiego, wiesz, dobrego?
Znaczy ja się odnajduję, ale są pędzące. Jeśli chodzi o dzisiejsze czasy, to wszystko pędzi obecnie, ale ja jestem przystosowany do tego tempa. Bardzo lubię ogólnie życie w tempie. Odnajduję się w tym. Wydaje mi się, że urodziłem się w dobrych czasach, że chciałbym żyć. Jakbym się miał znowu urodzić, to 1991 rok to jest mój rok. <laughs>
<laughs> Dobrze, spojrzę tylko na jedną kartkę. O, to jest ciekawe pytanie. Mhm. Tak. To też to jest ciekawe, że tylko do ciebie mi takie przyszło. Czy jak szukasz czegoś intensywnie, to czy ty to znajdziesz?
Okej. Z reguły tak. Wydaje mi się, że takie nastawienie gdzieś głowy w poszukiwaniach zawsze mnie doprowadzało do jakiegoś celu. Jestem osobą, która jak sobie coś postanowi, to raczej po jakimś czasie to do mnie przychodzi na tej zasadzie. Gdzieś jakaś afirmacja, teraz popularne słowo, <laughs> no działa na pewno i jeżeli gdzieś założę sobie jakiś cel, to staram się go spełnić.
Ostatnio, jakiś czas temu rozmawiałam z moim bardzo dobrym kumplem i opowiadałam mu o tym, że realizuję projekt Otwarta Forma i że jakby tematem wyjść do wyjścia jest szczęście. I on powiedział bardzo ciekawą rzecz i jakby i też dał mi, wiesz, namysł taki, bo w sumie nie pomyślałam o tym, nie połączyłam tego z tym projektem, a dzięki niemu to zrobiłam. I on opowiadał o tym, o bajkach z dzieciństwa, wiesz?
Mhm.
I zwrócił uwagę na to, jak bardzo za dzieciaka jesteśmy trochę programowani do sytuacji już później życiowych dorosłych, nie? Jak bardzo to, z czym nasiąkniemy, gdy jesteśmy dziećmi, jak to na nas wpływa. I on podał przykład bajki Tabaluga, nie wiem dlaczego, ale pomyślałam sobie, że to jest całkiem ciekawy, jakby ciekawy przykład. Ale znowu to skłoniło mnie do tego, że jak sobie pomyślałam na moje życie dorosłe i wiele, jak sobie lata wstecz się cofnę, <laughs> to myślę, że w wiele sytuacji wyszłam dlatego, że byłam do pewnych ról społecznych jakby przygotowana i to nawet nie przez rodzinę, tylko po prostu nie żyjesz w danej jednostce jakby geograficznej na świecie.
No.
Jako kobieta, nie?
Mhm.
Że
I że mówisz, że bajki gdzieś jakaś...
nie, że jakby wszystko, nie, że jakby ta bajka była jakby wyjściem, ale że w ogóle, że jakby, że to, gdzie żyjesz, gdzie się rodzisz, już ma na ciebie wpływ.
Tak. Okej.
I pytanie, nie na ile my możemy coś z tym zrobić i tak samo sobie też pomyślałam, jak bardzo przeszłość ma wpływ na dzisiejszą teraźniejszość, ale też przyszłość.
Oczywiście, oczywiście. Myślę, że ma olbrzymią, znaczy to ma olbrzymie znaczenie. O czym mówisz? Miejsce, w którym się urodzimy, czasy, w których się urodzimy, to, co oglądamy, jak się kształtuje gdzieś nasza psychika od najmłodszych lat.
Jak zrobić, wiesz, żeby to, co ten bagaż, kurczę, niesiemy i jak się go, albo inaczej, jak wybrać to, co jest dla nas dobre, bo my mamy prawo generalnie do tego, że wziąć to, co jest dla nas dobre, a resztę zostawić. Jakby masz jakieś patenty na to, żeby sobie pomóc, wiesz, w czasie życia, bo no dla mnie, no wiadomo, terapia to było to, nie?
Czyli, okej, tak.
Plus praca z ciałem, oddechem. To były rzeczy, które mi pomogły.
Mhm.
Bez tego bym nie ruszyła, nie?
Okej. Czyli mówisz, jak sobie poradzić z bagażem, który się nabyło podczas całej młodości, życia.
Tak. Tak, w ogóle życia. Życia, no.
No tak, myślę, że filtrowanie tego wszystkiego, nie? To, co oglądaliśmy, to, gdzie się wychowaliśmy, gdzieś ułożenie sobie właśnie tego gdzieś w głowie, przefiltrowanie. Bo nie wszystko to, co było kiedyś, co na nas wpłynęło, jest złe, nie? Są rzeczy, które no, wpłynęły bardzo pozytywnie na to, jakimi osobami jesteśmy. Więc, a z tymi negatywnymi jak sobie poradzić? No chyba tylko właśnie w tych rozmowach z sobą, które często gdzieś staram takie tak zwane medytacje prowadzić, czy rzucając do kosza, czy jadąc tym autem w ciszy i rozmawiając samym z sobą, to chyba są najbardziej wartościowe rozmowy, czyli takie rozmowy z samym sobą.
Dziękuję bardzo. Mam dla ciebie prezent, dla wszystkich zresztą.
Mhm.
To jest taka moja ulubiona książka. Kitrałam ją w kieszeni. Szczeliny istnienia, to jest filozofia codzienności z dedykacją dla ciebie ode mnie, dla ekipy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Kolejna książka od Agaty Nawrockiej.
Tak, ja lubię edukować ludzi.
Dziękuję.
<laughs>
<laughs> Przyda się, przyda. Dziękuję bardzo.
No i fajnie. Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję.